W niebieskim narożniku z klubu Gorila M M A Martin Kuzan, w czerwonym narożniku z klubu Akademia Sportów Walki Wilanów Krystian Jakowicz.
No i czekamy, czekamy na ten pojedynek. Miejmy nadzieję, że kolejny raz będziemy świadkami fajnych, przyjemnych, a może nie do końca przyjemnych emocji dla niektórych, ale dla nas oglądających myślę, że na pewno będzie, będzie fajnie. Czekamy. Rozpoczynamy pierwszą rundę pojedynku Jakowicz kontra Martin Kuzan. I od początku widzimy Jakowicz presję wywiera, słyszymy z narożnika presja, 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 ale Krystian Jakowicz podobnie jak w walce z Dworaczkiem chodzi dookoła na razie swojego rywala i gdzieś stara się uciekać mu z tej linii ciosu. Oj, teraz ładny high kick, odwrócił pozycję.
Tak, to widać, że zawodnik Gorila M M A stara się wywierać presję, ponieważ on sam nie chce być zamknięty na siatce, nie chce tak samo jak, jak jego poprzednik wylądować na ziemi, więc zamyka Polaka na siatce.
Dokładnie. Teraz widzimy presja ze strony Czecha. Zobaczymy, czy tutaj czasami nie będzie zaraz któryś z zawodników szukał, a <laughs> widzimy znowu Jakowicz próbował tego samego, co w walce z Dworaczkiem, gdzieś zapiąć za...
Tak, już starał się tą nogę już tam przełożyć.
Tak, zapiąć za plecami, ale teraz chyba lekko doszedł jakiś cios do głowy Jakowicza, ale, ale nie naruszyło go to jakoś zbytnio.
Nie wyszło to na tyle czysto, ale tak, to prawda, tam ładny lewy, prawy.
Tak, widzimy low kick w wykonaniu Jakowicza. Kolejny low kick. No przy tym skracaniu dystansu gdzieś tam zawsze ten pojedynczy cios Kuzana dojdzie do twarzy Jakowicza. Na razie tak mam przekonanie, że to on trochę wywiera presję, dociska do siatki swojego rywala i trochę tym sobie gdzieś tam punktuje w tym wa- tej walce. Ależ dostał teraz poniżej chyba pasa kolanem. Tak, to było, to było kolano poniżej pasa. Sędzia upomina tutaj narożnik, czyli Mirosława Oknińskiego, żeby nie podpowiadał tutaj w przerwie. No nielegalne, nielegalne kolano. Ale widzę, że Czech już tak dochodzi do siebie powoli. I ruszamy. A i tutaj ładnie Jakowicz chciał wejść prawym sierpowym bezpośrednim, ale nic z tego nie wyszło.
Widać, że nie boi się tej bitki w krótkim dystansie.
Tak, ale widzimy te...
I ładnie obija tą nogę wykroczną.
Tak, to jest kolejne kopnięcie, kolejny low kick, który bardzo ładnie wchodzi na nogę Kuzana. Teraz middle kick wszedł przy tym próbie zamknięcia przez Czecha na siatce.
Cały czas loły, widzimy, słyszymy Mirek Okniński krzyczy, cały czas loły, jego boli. I to jest prawda, aczkolwiek no, poruszanie się na razie jeszcze nie mam wrażenia, żeby gdzieś tam tę nogę wykroczną mu zabrał tymi kopnięciami, ale są odczuwalne i kolejne kopnięcie, coraz bardziej się ta noga ugina i dlatego też myślę, że Kuzan zdecydował się o, po, pójść po sprowadzenie.
Tak, okopywanie nogi przeciwnika to dobra, ta, dobra taktyka na Stójkowicza. Więc tutaj jestem trochę zdziwiony, że akurat zawodnik z Czech poszedł po sprowadzenie i nie wiem, czy to nie będzie może w przyszłości bardziej korzystne właśnie dla, dla Polaka, ale póki co pozycję z góry ma właśnie, no właśnie Czech.
Dokładnie, tutaj próbuje wejść w gardę Jakowicz, no i też neutralizuje to zagrożenie z góry, które wywiera Czech. No ale wiemy,
Ale to już końcówka rundy, więc myślę, że nic z tego więcej nie będzie.
runda była całkiem wyrównana, chociaż też mam wrażenie, że z przewagą dla Czecha i jeszcze to obalenie trochę podkreśliło tę przewagę. No i to pytanie, jak to widzieli sędziowie. I ruszamy, runda druga. Walka Krystian Jakowicz, Martin Kuzan. Jakowicz w narożniku czerwonym, Kuzan w narożniku niebieskim. Jakowicz tymi przyruchami stara się troszkę gdzieś zmylić tutaj Kuzana, a wejść w półdystans, złapać go jakimś mocnym uderzeniem, ale na razie to Kuzan jednak chyba ta świeżość troszeczkę się daje w tej chwili we znaki e, Jakowiczowi.
Tak, z tych starć w klinczu, w bliskim, w bliskim dystansie zdecydowanie lepiej wychodzi Czech.
Oj, teraz dostał ładnym prawem, ale to wynikało raczej z tego, że źle stał Jakowicz, to nie było jakieś wielkiej siły ciosu Kuzana. Ładnie, ładnie, ładnie próbuje tymi kombinacjami. Jest to niby schematyczne, ale za każdym razem prawie daje efekt, ale widzimy, Jakowicz teraz trafił, zamyka na siatce Kuzana i to może być moment, w którym spróbuje gdzieś przechylić.
Ale ładnie Kuzan się tutaj obronił.
Tak, ładnie się obronił. No i mówię, kolejny raz mam przekonanie, że troszeczkę te siły tutaj dają o sobie znać. Kuzan stara się właśnie wywrzeć presję, tak jakby słuchał <laughs> Mirosława Oknińskiego, bo co chwila słyszymy z tego narożnika.
Ciężko słyszeć kogoś innego w tym momencie.
Presja, presja, presja. Jakowicz teraz próbuje odwrócić Kuzana i dobić go do siatki. No mam wrażenie, że Jakowicz dużo sił w tę rundę wkłada. Nie wiem, jak to będzie w trzeciej. Aczkolwiek Jakowicz więcej się porusza w tej rundzie, mniej się daje trafiać. Mm, trudniejsza ta runda na razie według mnie do oceny.
No teraz próbuje gdzieś skontrować, złapać pół i kolano teraz na wątrobę. W wykonaniu Czecha odpowiada tym samym Jakowicz. Znowu gdzieś tam szukał kolana. Znowu Jakowicz odwraca. Tutaj mamy teraz pojedynek przy tej siatce w klinczu, ale rozerwany i znowu stójka. Znowu ten low kick, ale w tempo, w tempo złapany tutaj Jakowicz przez Kuzana.
Oj, potężne obalenie.
No i kto wie, czy znowu to obalenie gdzieś nie zadecyduje o tym, jak będzie widziana przez sędziów ta runda, bo do tego momentu była całkiem wyrównana.
Tak, to prawda, myślę, że tutaj Kuzan też wie, że mm, skracając dystans i wywierając presję, walka w klinczu tutaj wtedy się traci najwięcej siły, najwięcej, najwięcej kondycji.
Tak.
I to też może być właśnie ważne na, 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 dłuższym, na, na, na dłuższą metę.
A pamiętając tę pierwszą walkę, gdzie jednak trochę sił to kosztowało Jakowicza i te próby poddania, i to zapinanie za plecami, no to oj, teraz widzimy, próbuje wysoko podnieść te nogi, ale za mało czasu, żeby cokolwiek wykombinować z pleców. E, raczej się tutaj nic nie uda, też pozycja przy klatce, przy siatce jest bardzo trudna, żeby cokolwiek wyciągnąć, jakąś technikę kończącą. Koniec rundy, chyba ta ostatnia minuta dała rundę znowu Czechowi.
Tak, to, to obalenie, to mocne obalenie i ta kontrola w parterze to mogło przeważyć. I tu słyszymy od początku presja.
No tak, tutaj ewidentnie Jakowiczowi w tym walce najlepiej wychodzą te loły, ale kolejny raz złapany w tempo i kolejny raz Kuzan to wykorzystuje.
Tak, tutaj już przewidywalny był niestety ten low kick, dlatego idealnie został złapany i od razu sprowadzony do parteru.
Dokładnie i mam wrażenie, że jedyną szansą w tej chwili dla Jakowicza jest poszukanie jakiegoś poddania z tych pleców, bo widać, że gdzieś tam ma w głowie to, żeby spróbować wyciągnąć tutaj jakąś rękę wysoko, właśnie te nogi założone to może też pomóc gdzieś w jakiejś technice, ale na razie bardzo, bardzo trudne.
Ale to może być bardzo trudne z tej pozycji.
Przede wszystkim no, Kuzan bardzo mądrze ma swojego rywala przy klatce, przy siatce, z czego będzie bardzo ciężko gdzieś tutaj poszukać jakiegoś poddania Jakowiczowi. Mamy jedenaście walk semi-pro i dwie ostatnie walki w pełnym M M A. Trzy rundy po pięć minut. Tak, mamy po trzy rundy po trzy minuty w jedenastu walkach M M A. Kuzan ciągle kontroluje z góry, aczkolwiek też tam nie ma zbyt wiele pracy.
Jak widzimy, niektórzy sędziowie bardziej jednak tutaj preferują <laughs> walkę w stójce i szybciej chcą podnosić te walki do, do stójki, bo tutaj a, też się wiele nie dzieje, a teraz próbuje pomóc sobie siatką i...
Tak, próbuje się obkręcić, żeby uciec spod tej siatki, ale sprytnie Czech tutaj, no jednak cały czas... O wiem, widzimy, że jednak sędzia w końcu podniósł walkę do stójki.
Dokładnie. I mamy no, ostatnia szansa. Oj, poszedł tutaj ostro Jakowicz, chyba wie, że musi postawić wszystko na jedną kartę. Oj, trafi teraz lewym bezpośrednim Kuzana, ale odpowiedział Czech. Jakowicz poszedł już teraz bardzo mocno, ale znowu, znowu low kick i znowu to samo robi Kuzan.
Znowu sygnalizowany low kick, dokładnie to samo, tak, co na początku rundy.
Szkoda, szkoda, że nie wyciąga wniosków, ale też myślę, że zmęczenie daje o sobie znać.
Tutaj trener Mirek sugeruje, że Czech uderzył głową.
No, ale myślę, że to troszeczkę na wyrost tutaj i, i szukanie jeszcze jakiejś tam szansy. Może na podniesienie pojedynku. Ale zaczyna tutaj
Ma niecałe dwadzieścia pięć sekund do końca walki. Będzie bardzo ciężko coś więcej z tego zrobić.
bardzo, bardzo trudna sytuacja, to prawda. Chyba niestety dla Polaków tutaj na tej gali będziemy mieli kolejną porażkę. Tak się obawiam, że Polak tutaj nie będzie w stanie wyciągnąć tej decyzji na swoją korzyść. Koniec pojedynku pomiędzy Krystianem Jakowiczem a Martinem Kuzanem. No Jakowicz, przypomnę, to była jego druga walka dzisiaj, niespełna godzina minęła od wcześniejszej. No i brawa, brawa przede wszystkim za to, że do tej walki wyszedł.
Kończy walkę z podniesioną głową i myślę, że może być z siebie dumny, ponieważ świetna pierwsza walka, druga też nie było żadnego wstydu, naprawdę pokazał klasę.
You get it, gotta see the silver lining. Remember when we came up, everybody tried to clown us. Now the same people trying to say that they the ones that found us. All the minutes, all the hours, all the tears. I was screaming out the world is ours. Close.
Następna walka.
Ask, I just gotta be me and stay true to my last dying day. I did everything I could to make it back.
Czekamy na werdykt. Czesi tutaj pewni, pewni swego. No ciekawy jestem, ciekawy jestem tego werdyktu.
Szanowni Państwo, mamy werdykt. Jednogłośną decyzją sędziów walkę zwyciężył Martin Kuzan!
Tak jak przewidywaliśmy, zwycięzcą Martin Kuzan. Brawa, brawa i tak czy siak dla Krystiana Jakowicza za to, że no podjął się dzisiaj takiego no heroicznego wyczynu. Brawo!